Cześć kochani, przed nami kolejna porcja męskich nowości, które pojawią się na półkach perfumerii już wkrótce. Tom Ford Black Orchid Reserve z nutami bergamotki, czarnej trufli, pieprzu timur, ylang ylang, czarnej orchidei, storczyka widmowego, tonki, ambry, ciemnej czekolady, paczuli i wanilii. Prada Paradigm, tak więc po damskim paradoksie dostajemy męski paradygmat. Trzeba będzie zajrzeć do słowników. A zapach oparty jest na akordach geranium, bergamotki, piżma, balsamu peruwiańskiego, benzoiny i drzewa gwajakowego. Creed oddaje w nasze ręce oud zarian, w którym przeplatają się nuty imbiru, bergamotki i kadzidła z sercem z absolutu z róży stulistnej, a to wszystko na bazie z paczuli, 80-letniego udu, korzenia lukrecji, mirry, tonki i sandałowca. I kolejny zapach udowy, Oud Voyager od Toma Forda, a w nim różowy pieprz, geranium, cytrusy, ud, czerwona piwonia, kardamon, szafran, wetyweria, piżmo, paczula i cypriol. A do tego wszystkiego Angels Share on the Rocks od Killiana, oparty na akordach, które mogą zaskoczyć miłośników oryginału. Mamy tu gorzką pomarańczę, grapefruita, cytrynę, bergamotkę, aldehydy, koniak, korę cynamonowca, tonkę, ambrę i dąb. Wszystko wzbogacone o akord, który Killian nazywa On the Rocks. Widać, że twórcy przygotowują nas już na jesień i zimę tego roku. A wy, czy już zbroicie się na zimę, czy wciąż cieszycie latem?